Pojawiło się parę nowych, świeżych informacji na temat sezonu siedemnastego Lego Ninjago, a przynajmniej tak sobie go nazwijmy na potrzeby tego filmu. Oraz ciekawy news na temat nowej książki z tego właśnie uniwersum, więc nie przedłużając, zapraszam. Po pierwsze, dowiedzieliśmy się, że nowa seria, oprócz tego, że ma mieć zaplanowany drugi sezon i że będzie powracać do formatu dwudziestodwuminutowego, to na dodatek będzie klasyczne dziesięć odcinków, czyli tak jak było w starszych sezonach tej animacji. Mega fajnie, że twórcy wracają do tego, co było wcześniej i teraz zakończenie z sezonu szesnastego nabiera zupełnie nowy sens, ponieważ ostatni odcinek nazywa się Powrót do korzeni, co może świadczyć o tym, że cała seria z racji pewnych zmian będzie właśnie wracać do korzeni, czyli do tego, co było wcześniej, jednak nie wiemy, czy całość będzie właśnie wracać, czy tylko aspekty techniczne. Wątpię, żeby animacja czy inne tego typu rzeczy uległy jakiejś większej zmianie, jednak tego możemy się dowiedzieć już całkiem niedługo, a dokładnie w maju, według oczywiście wszystkich przecieków. Pamiętajcie, że właśnie ten film, który teraz oglądacie, jest o przeciekach, a nie o potwierdzonych informacjach. Oprócz newsów związanych stricte z serialem Ninjago, są jeszcze takie ze świata książek i zestawów. Zacznijmy sobie od książki, która ma jeszcze niesfinalizowaną okładkę, ponieważ do sprzedaży trafi za jakiś czas, więc nie patrzcie na to, że figurka to Kai, w takim małym kwadraciku właśnie tym. Według przecieków będzie to zielony ninja, czyli Lloyd, a sama książka będzie nam opowiadać o różnych sekretach ze świata Ninjago, ciekawostkach i mało takich znanych faktach na temat różnych właśnie rzeczy, o których nie wiedzieliśmy wcześniej. Zapowiada się to ciekawie, jednak z racji, że książka nie jest od wydawnictwa Amic, to nic nie wskazuje na to, że będzie ona dostępna w Polsce. Może być podobna sytuacja jak w przypadku komiksów o Garmadonie, które nadal nie doczekały się swojej polskiej premiery, a szkoda. No i ostatnią informacją na dziś będzie nowy, największy zestaw z Lego Ninjago. Dokładnie będzie nazywać się Markety Miasta Ninjago, a jeśli chodzi o elementy, to ich liczba wynosi sześć tysięcy sto sześćdziesiąt trzy, a cena w przeliczeniu na polskie złote to tysiąc sześćset P L N-ów. Ale czy to oznacza, że będzie to powrót serii Legacy? Ponieważ Markety Miasta Ninjago kojarzą mi się stricte z filmem Ninjago, który już miał swoją premierę bardzo dawno temu. Nie wydaje mi się, żeby to była prawda, jednak nic nie jest przesądzone. W sumie nieważne, z jakiej podserii Ninjago ten zestaw wyjdzie, chcę już po prostu zobaczyć fotki i oby to było coś fajnego. Tymczasem ja bardzo dziękuję wam za oglądanie tego filmu do samego końca. Do usłyszenia i cześć.